Izabella Krzan i Norbi stracili pracę w Kole Fortuny. Iza ma już plany, sytuacja Norbiego jest katastrofalna. Jest na bruku. Całą Polskę obiegła wieść o serii zwolnień, którą przeprowadzono w Pytaniu na śniadanie. Program nie jest odosobnionym przypadkiem, ponieważ nowe władze TVP przeprowadzają czystkę wśród dotychczasowych pracowników stacji. Tymczasem w mediach pojawiły się nieoficjalne informacje dotyczące kolejnych zwolnień. Z Kołem Fortuny mają pożegnać się Izabella Krzan oraz Norbi. Sytuacja zawodowa muzyka nagle stała się poważna. Seria zwolnień w TVP. Kolejny program na celowniku zmian. W ostatnim czasie widzowie TVP są świadkami rewolucji, która ogarnęła stację. Od kiedy zarządzanie telewizją publiczną przeszło z rąk PiS-u do rąk opozycji, stacja została rzucona w wir zmian, które nie do końca przypadły do gustu publiczności. Serię zwolnień oraz przetasowań kadrowych zapoczątkowało szeroko komentowane odejście Danuty Holeckiej, w ślad za którą kolejni dziennikarze zaczęli opuszczać tonący okręt. Tymczasem popularny program informacyjny Wiadomości zmienił nie tylko prowadzących, ale również nazwę. Wiele emocji wywołał również powrót Macieja Orłosia do Teleexpressu. Wkrótce zmiany dotknęły nie tylko serwisy informacyjne, ale również te rozrywkowe. Pytanie na śniadanie oberwało najmocniej, ponieważ ze śniadaniówki zostali zwolnieni wszyscy jej dotychczasowi prowadzący. Teraz zaczęło się mówić o kolejnym show, z którym musieli pożegnać się jego gospodarze. Chodzi o doskonale znany wszystkim Polakom teleturniej Koło Fortuny. Poniżej szczegóły. Przykre wieści dla fanów Koła Fortuny. Rewolucja w TVP nie ominęła popularnego teleturnieju. Koło Fortuny to jeden z najbardziej lubianych teleturniejów w polskiej telewizji. Choć był emitowany z przerwami, jego powrót na antenę TVP zawsze wiązał się z wielkimi emocjami. I choć jego gospodarze zmienili się jak w kalejdoskopie, widzowie doskonale kojarzą duet, który od 2019 roku zaczęli tworzyć Norbi i Izabella Krzan.
Jak donosi Plotek, choć odcinki z tą charyzmatyczną parą wciąż ukazują się na szklanych ekranach, wiele wskazuje na to, że podczas nagrywania kolejnego sezonu parę zastąpią nowi prowadzący. Jak na ten temat wypowiedzieli się sami zainteresowani? Iza Krzan nie udzieliła publicznie komentarza, natomiast Norbi zdaje się konsekwentnie twierdzić, że nie ma pojęcia o żadnym zwolnieniu. Muzyk utrzymuje, że jest twarzą Koła Fortuny, a o utracie pracy nikt go nie informował. Nie mam wiedzy na ten temat, ponieważ w maju tamtego roku skończyliśmy nagrania. A odcinki mamy nagrane aż do kwietnia tego roku, powiedział Norbi w wywiadzie z Plotkiem. Co dalej z Izabellą Krzan i Norbim? Po tym, jak w mediach zaczęła rozprzestrzeniać się wieść o zwolnieniu wszystkich dotychczasowych prowadzących Pytania na śniadanie, na Instagramie Izabelli Krzan pojawił się poruszający post. Gwiazda potwierdziła przykre doniesienia o utracie pracy i podziękowała widzom za 3 wspólnie spędzone lata na łamach śniadaniówki. Na koniec pokusiła się o dodanie tajemniczego stwierdzenia, które dodało jej fanom otuchy w tym trudnym momencie. Czuję w kościach, że niebawem spotkamy się tu lub tam i mam nadzieję, że wyruszycie w tę podróż ze mną. Zdradziła prezenterka. Zdaje się to potwierdzać informację Plotka, który donosi, że modelka już podpisała umowę z inną stacją. Co w takim razie z Norbim? Nieoficjalnie mówi się o tym, że jego sytuacja zawodowa jest dużo gorsza. Norbi jest na bruku, informuje źródło Plotka.